Antropolog Lionel Tiger zauważa, że wielu ludzi w dążeniu do odkrycia tkwiącej w nas ponoć głęboko wrażliwej, pokojowej i czystej natury często idealizuje prymitywne społeczności łowiecko-zbierackie. Wychwalamy prostotę i spokój ich egzystencji, stawiając je w jaskrawym kontraście do pośpiechu, stresu i zagubienia, które dominują w życiu współczesnego człowieka. Czy rzeczywiście obraz łowców-zbieraczy jest wyidealizowany, a jeśli tak, to w jakim stopniu? Co zyskaliśmy, a co straciliśmy, zmieniając tryb życia na osiadły i tworząc pierwsze państwa? W dzisiejszym podcaście spróbujemy odpowiedzieć na te pytania, bazując na bogatym materiale zebranym przez archeologów, etnografów i antropologów. Homo secretus. Inna historia ludzkości. Pytania odnośnie natury człowieka zadają nie tylko filozofowie czy teolodzy, ale często także socjolodzy, ekonomiści czy politolodzy. Zastanawiają się na przykład, czy w naturze człowieka leży podejmowanie własnych, niezależnych decyzji, czy raczej woli on pozostawać bierny i pozwalać, by decydowali za niego silni przywódcy. Albo czy człowiek z natury uznaje prawo jednostki do owoców własnej pracy, czy może uważa, że prawo do nich mają także inni. Inaczej mówiąc, czy jesteśmy genetycznie zaprogramowani do jakiegoś modelu społeczno-ekonomicznego? Jeśli jesteśmy, to wydaje się oczywiste, że modelem tym jest sposób, w jaki funkcjonowaliśmy przez ponad 90% naszej historii jako grupy łowiecko-zbierackie. Jakie zatem zasady obowiązywały wśród tamtych społeczności? Naszym pierwszym przewodnikiem po świecie łowców-zbieraczy nie będzie tym razem naukowiec, lecz aborygen Thomas Mayo, pisarz i obrońca praw obywatelskich rdzennych mieszkańców Australii. Zacznijmy od tego, w jaki sposób zapadały decyzje w grupach łowiecko-zbierackich. Grupy te nie miały oczywiście żadnego formalnego rządu. Każdy dorosły członek grupy był niezależny, a o sprawach dotyczących rodziny decydowano wewnątrz rodziny. Jeśli chodzi o rozstrzygnięcia dotyczące całej grupy, opinie niektórych dorosłych, cieszących się szczególnym szacunkiem i autorytetem, mogły mieć większe znaczenie. Nie było jednak mechanizmu wymuszania zgody. Nie było, ponieważ żaden taki mechanizm nie mógłby funkcjonować.
Niezależnego człowieka nie można do niczego zmusić. Każda rodzina potrafiła o siebie zadbać. Zarówno kobieta, jak i mężczyzna wiedzieli, jak zdobyć pożywienie, zbudować schronienie czy uszyć odzież. Jeśli więc rodzina nie zgadzała się z decyzjami dotyczącymi grupy, w dowolnej chwili mogła spakować swój skromny dobytek i odejść. Każda grupa miała oczywiście swojego lidera, którego możemy nazywać wodzem, jednak wódz ten nie mógł nikomu niczego rozkazać. Aby osiągnąć określony rezultat, musiał polegać na swoim autorytecie i perswazji. Było to więc społeczeństwo egalitarne, którego członkowie byli sobie równi, a status nieformalnego lidera zapewniały zasługi na rzecz całej grupy. Funkcja przywódcy nie była ani dziedziczna, ani dożywotnia. Jeśli inny członek grupy zyskiwał większy szacunek, stawał się tym samym nowym liderem. Thomas Mayo, bazując na danych etnograficznych i swojej głębokiej wiedzy na temat życia aborygenów, twierdzi, że decyzje dotyczące grupy podejmowane były wspólnie, a rola wodza sprowadzała się do przekonywania do zmiany zdania tych, którzy nie zgadzali się z opinią większości. Wódz reprezentował także daną społeczność w kontaktach z innymi grupami, a jego rola jako osoby cieszącej się największym autorytetem szczególnie wzrastała podczas konfliktu z zewnętrznym wrogiem. Thomas Mayo ma także ciekawe przemyślenia dotyczące wymiany i podziału żywności. Zauważa, że społeczności łowiecko-zbierackie mają bardzo ograniczoną potrzebę wymiany. Każdy dorosły zajmuje się tym samym, czyli zdobywaniem pożywienia. Ilość zdobytego pożywienia jest jednak zmienna. Czasami łowca-zbieracz dysponuje większą ilością łatwo psującego się pożywienia niż jest w stanie skonsumować, a czasami ma niedobory. Zdaniem Mayo przetrwanie dawnych łowców-zbieraczy zależało od ich zdolności znalezienia zamiennika pieniądza, który umożliwiałby oszczędzanie w czasach nadwyżki i konsumpcję oszczędności w okresach niedoboru. Tym substytutem pieniądza jest właśnie podział żywności. Łowca mający jej nadmiar dzieli się nią z członkami grupy, którym jej brakuje. Podział żywności według Mayo może wynikać z trzech pobudek: altruizmu, przymusu lub własnego interesu. Dla zwykłego obserwatora podział zdobytego pożywienia wydaje się oczywistym przejawem altruizmu. Ci, którzy mają więcej pożywienia, współczują tym, którym go brakuje, więc całkowicie bezinteresownie się nim dzielą.
Obserwacje etnograficzne nie potwierdzają jednak takich pobudek. Zazwyczaj do podziału dochodzi z inicjatywy obdarowywanego, a nie obdarowującego. Poza tym w grupach współczesnych łowców-zbieraczy odnotowano częste zjawisko polegające na tym, że łowcy, którym powiodło się podczas polowania, przed powrotem do obozu konsumują tak dużo ze swojej zdobyczy, jak to tylko możliwe, ograniczając w ten sposób ilość pożywienia do podziału. Na porządku dziennym jest także ukrywanie jedzenia w okresach, kiedy cała grupa cierpi na niedobór żywności. Pobudki altruistyczne możemy więc raczej wykluczyć. Jak już wyjaśniliśmy wcześniej, dzielenie się pod przymusem także nie wchodzi w grę, nawet jeśli jest to miękki przymus w postaci nachalnego żebractwa. Niezadowolone rodziny mogą opuścić grupę lub skłonić do odejścia żebraków. Wydaje się, że najtrafniej zasady podziału żywności określa model nazywany zasadą wzajemności. Zgodnie z tą zasadą osoba z nadwyżką oddaje część pożywienia osobie, której go brakuje, oczekując, że w przyszłości przysługa zostanie odwzajemniona. Motywacją do takiego postępowania jest więc interes własny. Dary można w tym przypadku uważać za składkę płaconą na ubezpieczenie od głodu. Dawca daru kupuje ubezpieczenie za pożywienie posiadające mniejszą wartość, ponieważ dawca ma go w nadmiarze, a nie może go łatwo przechować. W zamian otrzymuje obietnicę otrzymania pożywienia w późniejszym czasie, gdy będzie miał niewystarczającą ilość jedzenia i w konsekwencji przedstawiać ono będzie dla niego większą wartość. Oczywiście w grupach łowiecko-zbierackich nie funkcjonowały sądy czy policja, które pilnowałyby dotrzymania warunków transakcji. Tę rolę pełnił przywódca grupy, dbający o to, by dary zostały odwzajemnione. Podsumowując przemyślenia Thomasa Mayo, możemy stwierdzić, że jego zdaniem w naturze człowieka leży wolność podejmowania niezależnych decyzji oraz egoistyczne kierowanie się w życiu własnym interesem, nawet jeśli pewne działania mają pozory dbania o dobro innych. Dlatego scentralizowane systemy kolektywistyczne, jak komunizm, które odbierają ludziom wolność wyboru i przymuszają do dzielenia się owocami własnej pracy z innymi, są w stanie przetrwać zaledwie kilkadziesiąt lat. Tymczasem indywidualistyczny model funkcjonowania łowców-zbieraczy działał sprawnie przez setki tysięcy lat.
Często ostatnio słyszy się o równości płci, która miała powszechnie panować w grupach łowiecko-zbierackich. Przekonanie to opiera się głównie na niedawnych badaniach prowadzonych przez zespół brytyjskich antropologów pod kierunkiem Marka Dybla. Zespół obserwował relacje społeczne w grupach łowiecko-zbierackich z terenu Konga i Filipin. Wyniki badań jasno wskazują, że w społecznościach tych kobiety w równym stopniu co mężczyźni decydują o losach grupy. Ważne decyzje podejmowane są wspólnie, a zatem opinie kobiet nie mają mniejszego znaczenia. Zespół opracował także modele komputerowe, które miały pokazać zróżnicowanie genetyczne w obrębie grupy w zależności od tego, czy o przyjęciu nowego członka decydują tylko mężczyźni, tylko kobiety lub gdy decydują o tym wspólnie. Okazuje się, że kiedy o włączeniu do grupy nowej osoby decydują wspólnie kobiety i mężczyźni, wówczas grupa poszerza się o bardziej zróżnicowanych osobników, co przekłada się na zwiększenie zróżnicowania genetycznego. Zróżnicowanie takie jest bardzo istotne w przypadku niewielkich grup, zmniejsza bowiem ryzyko wystąpienia niekorzystnych skutków rozmnażania krewniaczego. Dybel posuwa się nawet do twierdzenia, że powszechna równość płci w dalekiej przeszłości mogła mieć wpływ na ewolucję naszego gatunku w takim samym stopniu, jak rozwój mózgu czy pojawienie się mowy. Niestety obserwacje innych badaczy nie potwierdzają wniosków Dybla. W 1986 roku wyniki swoich badań opublikował zespół naukowców z Uniwersytetu Simona Frasera w Kanadzie. Zespół pracujący pod kierunkiem Briana Haydena prowadził badania pod kątem statusu kobiet wśród 33 społeczności łowiecko-zbierackich w różnych częściach świata. Okazuje się, że w 25 z 33 grup, co stanowi blisko 76%, kobiety nie mają możliwości pełnienia żadnych ról przywódczych. W 19 grupach, czyli w 56% przypadków, kobiety mają bardzo ograniczony głos w sprawach dotyczących całej społeczności lub nie mają go wcale. Co ciekawe, aż w 11 grupach naukowcy odnotowali istnienie zakazu uprawiania łowiectwa przez kobiety. Wyniki badań zespołu Haydena stoją w jaskrawej sprzeczności z poglądem, że równość płci w grupach łowiecko-zbierackich jest i była powszechna. Jak widać, różnie z tym bywa obecnie i z całą pewnością różnie bywało także w odległej przeszłości. Powszechną równość zaobserwowano tylko w jednym wymiarze relacji męsko-damskich. Równie często jak mężowie biją żony, żony okładają kijem swoich mężów.
I tak oto docieramy do przemocy w grupach łowiecko-zbierackich. Z raportów etnograficznych jasno wynika, że przemoc w obrębie grupy ma raczej charakter incydentalny i głównie ogranicza się do konfliktów wewnątrz rodziny i niegroźnych bujek pomiędzy mężczyznami, a czasami także kobietami. Jak już wspominaliśmy wcześniej, rodzina łowców-zbieraczy jest niezależna i samowystarczalna. W każdej chwili może więc opuścić grupę, jeśli nie zadowalają ją relacje z innymi członkami. Przemoc w obrębie grupy nie mogła mieć więc trwałego charakteru. Inaczej wygląda kwestia konfliktów pomiędzy różnymi grupami łowiecko-zbierackimi. O tym, że do takich konfliktów dochodziło w przeszłości, świadczą dowody archeologiczne. Natomiast o tym, że nadal stanowią one nieodłączny element życia łowców-zbieraczy, raporty etnograficzne. Z materiałów tych jasno wynika, że opowieści o pokojowej naturze naszych paleolitycznych przodków są jedynie mitem. Podsumowania materiałów dotyczących konfliktów pomiędzy grupami łowców-zbieraczy dokonał kanadyjski psycholog Steven Pinker w książce zatytułowanej Zmierzch przemocy. Pinker zwraca uwagę, że w XX wieku badacze do wojen plemiennych podchodzili z dużym lekceważeniem. Uważano, że potyczki kilkudziesięciu wojowników, którzy stają naprzeciwko siebie w odległości ledwo mieszczącej się w zasięgu ich broni i obrzucają się nawzajem wyzwiskami, bardziej przypomina jakiś teatrzyk niż prawdziwą wojnę. Rażą się strzałami i włóczniami tak długo, aż kilku wojowników odniesie śmiertelne rany, po czym ogłaszają koniec wojny i wracają do osady. Kiedy jednak antropolodzy i etnografowie zaczęli w ciągu ostatnich 20 lat systematycznie gromadzić informacje dotyczące częstości i destrukcyjności walk prowadzonych przez łowców-zbieraczy, okazało się, że ich nieszkodliwość jest tylko pozorna. Jeżeli takie potyczki często się powtarzają, łączna liczba ofiar staje się całkiem wysoka, biorąc pod uwagę, że walczą ze sobą kilkudziesięcioosobowe grupy. Poza tym znacznie więcej osób ginie w wyniku podstępnych napaści i zasadzek, aniżeli podczas otwartych walk. Grupa mężczyzn zakrada się w nocy w pobliżu osady wroga i śmiertelnie razi strzałami ludzi wychodzących o świcie z chat. Zanim napadnięci zorganizują obronę, napastnicy wycofują się do lasu.
Tego typu napaści zmuszają zaatakowanych do działań odwetowych, przez co wzajemne napaści przybierają formę długotrwałego konfliktu. Trofeami zwycięzców są często głowy, skalpy lub genitalia pokonanych wrogów. Zdobyczą są oczywiście również kobiety, na których dokonuje się zbiorowych gwałtów, a potem morduje. Jeńców raczej się nie bierze, a jeśli już, to tylko po to, by zamęczyć ich na śmierć na oczach całej grupy. Niejaki William Bradford, jeden z pielgrzymów, którzy przybyli do Ameryki na pokładzie statku Mayflower, tak pisał o tubylcach. Nie zadowalają się zabijaniem i odbieraniem życia, lecz z lubością zadają swoim wrogom najkrwawsze męczarnie. Niektórych obdzierają żywcem ze skóry rybimi łuskami, innym po kawałku odrąbują kończyny i pieką na węglu, aby na ich oczach zjadać kawałki ich mięsa. Helena Valero, która w latach 30. ubiegłego wieku została w Boliwii uprowadzona przez plemię Janomamów, opowiadała o tym, co stało się z dziećmi innych porwanych kobiet. Potem mężczyźni zaczęli zabijać dzieci, mniejsze i większe. Dzieci próbowały uciekać, ale je łapali, rzucali na ziemię i przebijali strzałami, które przygważdżały je do ziemi. Najmniejsze chwytali za stopy i uderzali nimi o drzewa i skały. Wszystkie kobiety płakały. Pewien misjonarz przytacza słowa Maorysa, który szydził z zakonserwowanej głowy swojego wroga. Chciałeś uciec, co? Ale moja maczuga cię doścignęła. Kiedy byłeś już ugotowany, dałeś pożywienie moim ustom. Gdzie twój ojciec? Ugotowany. Gdzie twój brat? Zjedzony. Gdzie twoja żona? Siedzi tam, teraz jako moja żona. Gdzie są twoje dzieci? Tam, z ciężarami na plecach, noszą żywność jako moi niewolnicy. Pinker zauważa, że wielu naukowców akceptowało obraz nieagresywnych ludów pierwotnych, ponieważ nie byli w stanie wyobrazić sobie celów prowadzenia wojen. Grupy łowiecko-zbierackie nie mają majątku, więc o co miałyby ze sobą walczyć? Mogłyby oczywiście toczyć wojnę o terytoria, nie jest to jednak najczęstszy powód konfliktów. Powodem tym jest zazwyczaj zemsta. Musimy pamiętać, że każdy łowca jest jednocześnie wojownikiem, a dla wojownika najcenniejszą rzeczą jest honor. Każda napaść, rabunek, gwałt czy uprowadzenie muszą spotkać się z odwetem, inaczej wojownicy stracą szacunek w oczach współplemieńców. Reakcją na odwet jest odwet i w ten sposób waśnie pomiędzy niektórymi grupami nabierają trwałego charakteru, wyniszczając obie strony.
Drugim z kolei powodem konfliktów są działania, które dziś nazwalibyśmy prewencyjnymi. Jeśli łowcy dochodzą do wniosku, że inna grupa za bardzo urosła w siłę i wkrótce może stanowić zagrożenie, uderzają bez wahania. Pinker przytacza słowa Indianina z plemienia Janomamów. Mamy dosyć walki. Nie chcemy więcej zabijać, ale inni są zdradliwi i nie można im ufać. Ze słów Indianina wynika, że traktuje on zabijanie jako konieczność. Być może przykrą, ale cóż poradzić. Jeśli ja nie zabiję swojego wroga, on prędzej czy później zabije mnie. W poprzednim podcaście zastanawialiśmy się, czy łowcy zbieracze zdołaliby przetrwać w naszych miastach. Wiele wskazuje na to, że nie ograniczyliby się jedynie do polowań na ptactwo i bezpańskie psy czy koty. Polowaliby także na nas, atakując z ukrycia i urządzając zasadzki wzdłuż ścieżek wiodących do supermarketów. Nie jeden z nas z wyprawy do sklepu wróciłby nie tylko bez zakupów, ale i bez skalpu. Opisy okrucieństwa i przemocy burzą stereotyp pokojowego z natury łowcy zbieracza. Istotne wydaje się jednak pytanie, czy poziom przemocy wśród łowców zbieraczy był wyższy czy niższy w porównaniu ze społeczeństwami cywilizowanymi funkcjonującymi w ramach państwa. Aby odpowiedzieć na to pytanie, możemy opierać się na dwóch rodzajach szacunkowych obliczeń. Pierwszy to analizy danych etnograficznych dotyczących zgonów wśród współczesnych społeczności łowiecko-zbierackich. Drugi to wyniki badań archeologów-kryminologów szukających oznak przemocy w szczątkach pochodzących z różnych regionów świata. Liczby bezwzględne niewiele nam oczywiście powiedzą, ponieważ nie znamy dokładnej liczby ludności żyjącej dziesiątki tysięcy czy nawet tysiące lat temu. Najbardziej wiarygodnym wskaźnikiem wydaje się więc stosunek zgonów w wyniku przemocy do ogólnej liczby zgonów, co w przypadku analiz archeologicznych oznacza procentowy udział szczątków noszących ślady przemocy skutkującej śmiercią do ogólnej liczby szczątków odnalezionych w danym okresie i danym regionie. Wyniki analiz nie pozostawiają złudzeń. Powstanie państw w sposób drastyczny ograniczyło poziom przemocy.
Dane archeologiczne wskazują, że odsetek ofiar przemocy wśród łowców zbieraczy wynosił średnio 15%. Oznacza to, że na 100 osób 15 umierało na skutek przemocy. Można oczywiście wysuwać zastrzeżenia co do wiarygodności takich szacunków. Trudno przecież ocenić, czy śmierć nastąpiła w wyniku działań intencjonalnych, czy przypadkowych. Nie jest też łatwo określić, czy uszkodzenia powstały w wyniku uderzenia kamieniem, czy na przykład kopytem. Okazuje się jednak, że archeolodzy, kryminolodzy potrafią radzić sobie z takimi problemami, ponieważ wyniki ich badań pokrywają się z wynikami analiz etnograficznych obejmujących współczesne społeczności łowiecko-zbierackie. W ich przypadku odsetek ofiar jest bardzo zbliżony i wynosi 14%. Jak dane te mają się do poziomu przemocy w społeczeństwach funkcjonujących w ramach państw? W przypadku prekolumbijskich państw Mezoameryki odsetek ofiar wynosi zaledwie 3%. Najbardziej brutalnymi okresami w dziejach Europy był wiek XVII z jego krwawymi wojnami religijnymi oraz XX z obiema wojnami światowymi. Szacuje się, że w XVII wieku odsetek zgonów wojennych wynosił 2%, a liczba poległych w dwudziestowiecznych bitwach, wliczając w to oczywiście cywilów, stanowiła 0,7% ogólnej liczby zgonów. Nawet gdybyśmy liczbę tę pomnożyli przez 3 lub 4, uwzględniając ofiary pośrednie działań wojennych zmarłe na skutek głodu i chorób, to i tak dysproporcja pomiędzy poziomem przemocy wśród łowców zbieraczy i społeczeństw cywilizowanych pozostaje ogromna. Oczywiście dane etnograficzne wskazują, że zdarzają się społeczności łowiecko-zbierackie nie prowadzące wojen lub wszczynające je bardzo rzadko. Stanowią one jednak wyjątki. Niektórzy badacze, których Pinker nazywa antropologami pokoju, skupili się przede wszystkim na takich społecznościach, sugerując, że ich zachowanie stanowiło normę w ewolucyjnej historii ludzkości. Przedstawione dane jasno jednak pokazują, że podobne sugestie nie mają pokrycia z twardymi danymi. Z drugiej strony nie możemy popadać w skrajność. Owszem, łowcy zbieracze dopuszczają się i zapewne dopuszczali się także w przeszłości okrutnych czynów. Nie możemy jednak zapominać, że, jak pisze Pinker, mieli mnóstwo czasu na zbieranie pożywienia, ucztowanie, śpiewanie, opowiadanie historii, wychowywanie dzieci, opiekę nad chorymi oraz inne konieczności i przyjemności życiowe. Inaczej mówiąc, życie wcale nie upływało im na mordowaniu wrogów.
Na zadane na wstępie pytanie, co zyskaliśmy, a co straciliśmy, zmieniając tryb życia na osiadły i tworząc pierwsze państwa, odpowiedź wydaje się oczywista. Zyskaliśmy większe bezpieczeństwo w zamian za ograniczenie naszej wolności i oddanie państwu monopolu na stosowanie przemocy. Dla łowcy zbieracza ograniczona wolność to niewola. Tymczasem większość z nas od wolności bardziej ceni sobie bezpieczeństwo. Doskonale zdają sobie z tego sprawę rządzący, wyolbrzymiając każde zagrożenie do niebotycznych rozmiarów, byle tylko rozbudzić w nas strach. Strach wyłącza rozum i skłania nas do rezygnacji z tych resztek wolności, jakie nam zostały, w zamian za obietnicę jeszcze większego bezpieczeństwa. Dlatego właśnie, pomimo że żyjemy, jak zapewnia nas Pinker, w najbezpieczniejszym okresie w dziejach ludzkości, na co dzień bombardowani jesteśmy informacjami o najprzeróżniejszych zagrożeniach. Wydaje się, że w swoim zestawieniu Pinker pominął dość istotną kwestię, a mianowicie problem samobójstw. Samobójstwo nie musi, ale może być wynikiem przemocy fizycznej lub psychicznej. Z raportu WHO jasno wynika, że obecnie więcej osób umiera w wyniku popełnienia samobójstwa niż na skutek wojen, aktów przemocy i kataklizmów naturalnych razem wziętych. W czasie, kiedy słuchaliście tego podcastu, gdzieś w różnych częściach świata przynajmniej 10 osób odebrało sobie życie. Rosnąca liczba samobójstw oraz osób z różnego typu zaburzeniami psychicznymi świadczy o tym, że w naszej globalnej wiosce nie dzieje się dobrze. I jeszcze jedna refleksja związana z opisami okrucieństwa łowców-zbieraczy. Jako żywo przypominają one opisy bestialstwa Ukraińców na Wołyniu, sowieckich żołdaków, Niemców w okupowanej Europie Wschodniej czy wszystkich stron uwikłanych w wojnę na Bałkanach. Przykłady takie można oczywiście mnożyć. Jeśli więc ktoś uważa, że tkwi w nas głęboko wrażliwa, pokojowa natura, to chyba nie ma racji. Historia, także ta najnowsza, uczy raczej, że ciągle drzemie w nas natura łowcy, gotowego gwałcić, mordować i obcinać głowy. Aż trudno uwierzyć, że pomimo upływu setek tysięcy lat, niektórzy ludzie nadal mają problemy z jej ujarzmieniem.
Nowe odcinki naszego podcastu znajdziesz w każdy czwartek na YouTubie oraz Spotify i innych platformach podcastowych. Homo secretus. Do usłyszenia.